Szanowni Państwo, witam na konferencji prasowej po meczu PKO SA Pierwsza Liga Mężczyzn, Miasto Szkła Krosno, ŁKS Coolpack Łódź, zwycięstwo drużyny gości 94-93. Witam trenera drużyny gości, pana Piotra Trepkę. Dobry wieczór, panie trenerze.
Dobry wieczór.
Witam również Marcina Tomaszewskiego, zawodnika drużyny ŁKS Coolpack Łódź. Panie trenerze, bardzo proszę o komentarz do dzisiejszego spotkania.
Dobry wieczór Państwu. Myślę, że bardzo ciekawe spotkanie, trzymające do końca w napięciu. Były momenty, kiedy wydawało się, że jedna lub druga drużyna gdzieś tam może przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść. My bardzo dobrze zaczęliśmy ten mecz, pierwszą kwartę. Później ten mecz nam się nie układał. Powiem szczerze, że bardzo dzisiaj ciężko walczyliśmy o to zwycięstwo. Patrząc na statystyki, wydaje mi się niemożliwe wygrać tego meczu. Przegraliśmy sromotnie deskę. Krosno miało dzisiaj 14 zbiórek w ataku, my mieliśmy tylko 18 zbiórek w obronie. Co rusz zespół z Krosna miał ponowienie akcji i te akcje myślałem, że nas pogrążą tak naprawdę, bo co rusz właśnie po tych ponowieniach traciliśmy punkty. Więc tym większa chwała chłopakom, że wyciągnęli to spotkanie w końcówce rewelacyjne. Myślę, że tam w końcówce to mocny run z naszej strony. My troszkę zaczęliśmy wreszcie szybciej grać, troszkę mocniej atakować. Nie było takiego grania w poprzek, jak gdzieś tam momentami w trzeciej i w czwartej kwarcie na początku. No i myślę, że tutaj to przede wszystkim zdecydowało, że przyspieszyliśmy grę, zagraliśmy zdecydowanie odważniej, atakowaliśmy kosz. Troszkę oczywiście mieliśmy też szczęścia, ale mówię, patrząc na statystyki, to ja jestem pełen podziwu, że my ten mecz wyciągnęliśmy.
Dziękuję. Marcin, tylko przestawimy mikrofony, dobrze? I poproszę Cię o komentarz.
Myślę, że to był bardzo fizyczny mecz. Byliśmy na to przygotowani. Drużyna z Krosna jest znana z tego, że gra bardzo agresywnie w obronie i konsekwentnie w ataku, ale myślę, że byliśmy dobrze przygotowani taktycznie na ten mecz. Oglądaliśmy wiele razy wideo zawodników, ich taktykę i tak dalej. Bardzo wysoka skuteczność za 3 punkty po obu stronach. Obie drużyny miały ponad 10 celnych trójek. Końcówka bardzo dynamiczna, punkt za punkt. Jednak okazało się, że w końcówce czwartej kwarty to my gdzieś tam te najważniejsze akcje kończyliśmy skutecznie. Gratulacje dla chłopaków, bardzo ważne zwycięstwo w walce o play-offy. Dziękuję.
Pytania? Szanowni Państwo, witam na drugiej części konferencji prasowej po meczu PKO SA Pierwsza Liga Mężczyzn, Miasto Szkła Krosno, ŁKS Coolpack Łódź, zwycięstwo drużyny z Łodzi 94-93. Witam trenera krośnieńskiej drużyny Edmunda Walejko. Dobry wieczór, trenerze.
Dobry wieczór.
Witam również zawodnika krośnieńskiej drużyny Michała Harbota. Dobry wieczór, Michał. Panie trenerze, zaczniemy od pana. Prośba o komentarz do spotkania.
A to <clears throat> krótka Od zwycięstwa, od porażki robimy analiz i dzisiaj to jest analiz po porażki. No. A biorę to na odpowiedzialność na siebie. Na pewno to była zła taktyka, 94 punkty i dali gościom trafić i będziemy analiz, to jest lekcja do wszystkich. Jak ja powiedział, nie jesteśmy super, nie jesteśmy Chicago Bulls, nawet Boston Celtics i jeżeli my tak gramy, to wszyscy muszą pomyśleć, gdzie i co oni chcą w sezonie. Dziękuję.
Dziękuję. Michał, przełożymy tylko mikrofon. Nie pomożesz skomentować.
Dobry wieczór. Bardzo bolesna porażka, jednym punktem. No takich żal najbardziej. Gratulacje dla drużyny z Łodzi. Szkoda tej przewagi, którą mieliśmy w czwartej kwarcie. Gdzieś tam 10 punktów chyba w pewnym momencie było i po prostu w tym momencie pozwoliliśmy na za dużo udanych akcji zespołowi z Łodzi. <clears throat> My przy okazji robiąc trochę głupot w ataku i jakieś głupie straty, niecelne, łatwe rzuty. No i to spowodowało, że gdzieś tam zespół z Łodzi wrócił do gry i w tej ostatniej akcji Antypow wykorzystał dwa osobiste i pozwoliło im to wygrać. Tak jak mówię, gratulacje dla drużyny z Łodzi. My się zbieramy, analizujemy ten mecz, każdy musi spojrzeć w lustro na siebie, co mógł zrobić lepiej i wyjeżdżamy do Pelplina na bardzo ważny mecz, na ciężki teren i liczymy, że wygramy.
Dziękuję. Pytania? Dziękuję.